Witam Was w mojej małej kuchni. Witam Was, kochani. Dzisiaj zrobię fajny deser na walentynki. Godowo już ten deser robię jak pierwszy raz i tak kombinowałam trochę. No przed potrzebujemy galaretka i bym potrzebowała tak, jedną galaretka o smaku truskawkowym, możecie wziąć wiśniowym, o smaku wiśniowym i bym potrzebowała jedna, szklan jedna szklanka wrzątku, żeby rozpuścić ta galaretka. I tak dwie łyżeczki suchej żelatyny albo tak gdzieś, jak ktoś ma listki żelatyny, to trzy listki, dwa listki żelatyny do tego. Ale w sumie tak po skończeniu stwierdziłam, że nie potrzeba tej żelatyny w ogóle, no galaretka w mniejszej ilości wody rozpuścić. No tak, trzy czwarte szklanki. Ok, tu się wleja gorąco woda, wrzątek oczywiście do szklanki yy, i rozpuszcza się ta galaretka w tym. I do tego dam jeszcze dwie łyżeczki żelatyny, tej w proszku, wszystko to fajnie dobrze wymieszać, żeby się rozpuściło fajnie. I to wylejemy na płaski talerz, to wszystko, tak żeby to miało gdzieś mniej więcej centymetr grubości, no pół centymetra, minimalnie pół centymetra grubości, bo będziemy z tego serca wykrywać. Także albo na taki kwadratowy płaski talerz wy, wylać ta galaretka, albo na, tak na dwa płaskie talerze. No i to musimy zostawić do całkowitego stężenia, żeby to było bardzo, bardzo sztywne. No lepiej to możecie już zrobić dzień przed, do lodówki wsadzić i wtedy będzie fajnie zimne. Chciałam do śmietany dać trochę smaku kokosowego i wzięłam tak mleko kokosowe tu z puszki i oto bardzo, no dobrze to <laughs> trzepałam, no potrząsnęłam to, ale jakoś mi się to nie chciało wymieszać, dlatego dałam to do innej miski, żeby to było płynne. Wymieszałam to wszystko to fajne i tu do miski teraz dodam gdzieś trzy łyżki tego mleczka kokosowego, tą trzy łyżeczki żelatyny w proszku i to tak po czeku, no wymieszał po czeku dziesięć minut, aż mi to napęcznieje, a do drugiej malutkiej miseczki dam się um, dwie łyżki tego mleka kokosowego i to się podgrzejam w, mikro, w mikrofalówce, w mikroweli i wleję do tej nasączonej, napęczniałej żelatyny, żeby się to rozpuściło. E, no, dokładnie wymieszać. <clears throat> Odstawię na razie na bok. I tu mam teraz tak czterysta mililitrów śmietany kremówki. Weźcie sobie pięćset, bo mi troszkę mało było, jak na cztery szklanki. E, tu mam tak gdzieś osiem łyżek cukru pudru. Ta śmietana zaczyna ubijać.
I w trakcie ubijania do ten puder cukier do tego, a jak już, już mi się trochę ubije, to dam do tego e, ta mieszanka z tą żelatyną tej, tego mleczka kokosowego. Także tym razem nie robiłam ze śmietany fiksym, tak jak to zawsze robię, tym razem robię z żelatyną. Także tej śmietany do tej żelatyny, żeby te temperatury się um, oswoiły z temperaturą, ta śmietana się oswoiła z temperaturą tego mleczka kokosowego z żelatyną, żeby potem nie były grudki, jak się to wleje. I pomału to będę wlewać do tego, do tej śmietany i dalej troszkę ubijać. I gotowe. Jak już będzie sztywną, wtedy zrobimy ta galaretka. Tu już mam ta galaretka i bardzo sztywno. Ja ją próbuję tu troszkę oderwać od tego talerza, bo się bardzo do spodu przyklei, przykleiła. E, no, także ostrożnie, żeby się nie połamała. I teraz e, wykroję tu serduszka. Ja się tu wykroję trochę więcej, ale potrzebujemy jeszcze serduszka e, tyle, ile szklanek macie. Tu wziąłem na cztery szklanki na szampana. Możecie wziąć od wina albo jakieś fajne deserówki. E, ja miałem takie szklanki od szampana. Cztery, na cztery mi starczyły, e, także potrzebuję cztery fajne serca. Oczywiście mi tu wyszło pięć, e, więcej mi tu wyszło tych serców, e, ale to można potem tak zjeść, jak ktoś lubi galaretka. Także tu mam szklanki od szampana i teraz weźmiemy jedno serce i przykleimy od środka do ścianki, tak żeby wszystko fajnie było przyklejone i też uważać, żeby nie było tak powietrza między tym szklanką a serduszkiem. Fajnie to przykleić i to położam tak, żeby to serce przyklejone było. I jak już będę miała wszystkie szklanki, wtedy ta śmietana się dała do woreczka i ten woreczek trzymać na samym dole i wyciskać ta śmietana. Wtedy bo się fajnie te wszystkie ym, boki tego serca zapełnią. Bo jak będziecie tak einfach z góry y, pstrykać, y, szprycować, to może być, że te tamte boki, zakamarki, bo się nie wypełnią tą śmietaną. No ja tu naszprycowała do pełna i potem jeszcze przy, przystroiła takimi serduszkami z cukru. Oczywiście to zostawiam tak gdzieś dwie trzy godziny do, do stężenia. Dobre było, moja siostra to jadła z czekoladą, znaczy jej było trochę za mało, ona to <laughs> do tego się kakała wmieszała, powiedziała, też dobre było. Ok, także pierwszy raz. Oczywiście jak macie większe, możecie jeszcze um, bitą śmietana się jeszcze ubić i do góry Tak naszprycować i jakoś kolorowo przy, przybrać. E, możecie też inne e, smaki dać do tej śmietanki kremówki albo bez. Ok. E, myślę, że Wam się podobało i do następnego razu. Cześć!